Trzeci dzień festiwalu rozpoczął się serią warsztatów. Maciej Ślesicki poprowadził warsztaty pod tytułem Z perspektywy producenta.
Jednym z wielu powodów, dla których ten rynek wygląda tak, jak wygląda, także rynek filmowy, jest to, że nie ma producentów.
W tym samym czasie Małgorzata Marczewska uczyła scenarzystów i nie tylko, jak projektować swoje myślenie, żeby osiągnąć cele, które się sobie samemu wyznaczyło.
Żeby trochę sobie pomagać w ciężkim życiu scenarzysty.
Jednocześnie w sali aktorskiej odbywało się czytanie scenariusza Tomka Klimali.
No jest to taka bezlitosna konfrontacja tego, co się napisało, z jakimiś tam realiami, z ożywianiem tego po prostu.
Po przerwie obiadowej Anna Waśniewska-Gil, która reprezentuje naszego partnera merytorycznego tegorocznej Script Fiesty, czyli Departament Produkcji Fabularnej TVN, opowiadała o tym, dlaczego w Polsce jest tak mało kina środka. Następnie ja poprowadziłam spotkanie na temat pracy nad postacią protagonisty. I kto tak naprawdę jest protagonistą, a kto nie jest protagonistą i być może są filmy, w których ciekawszą postacią niż protagonista jest jakaś inna postać, na przykład mentor antagonista. Dzień zakończyliśmy spotkaniem z wybitnym scenarzystą Januszem Głowackim. Moderował to spotkanie Maciej Ślesicki. Natomiast dzisiaj kolejna seria warsztatów. Wojtek Nerkowski będzie opowiadał o gatunkach filmowych, czy są pułapką, czy są pomocą dla scenarzysty. Konrad Aksinowicz zajmie się krótkimi formami, czyli teledysk, reklama i wprowadzi scenarzystów w tajniki wiedzy, które zdobył od Roberta Myki. W tym samym czasie w sali aktorskiej odbywać się będzie czytanie scenariusza. Dzisiaj czytamy aż dwa scenariusze, także serdecznie zapraszam. Pani Dorota Hamczyk opowie o tym, jak od zera stworzyć gatunkowy serial. W tej chwili pani Dorota Hamczyk jest odpowiedzialna za lekarzy. Będzie to na pewno spotkanie bardzo ciekawe i z którego będzie można bardzo dużo wynieść. Kolejnym wykładem tego dnia będzie spotkanie z przedstawicielem Techlandu. Dowiemy się, na czym polega zawód game writera i jak wiedza scenariopisarska może się game writerom przydać. A na koniec dnia spotkanie z najbardziej znaną polską scenarzystką, autorką wielu hitów i kinowych, i telewizyjnych, Ilona Łebkowska, scenarzystka i jedyna prawdziwa showrunnerka, dlatego że jest nie tylko scenarzystką, ale również producentką. Serdecznie zapraszam.